Alright. Jestem powoli. Już ogarnąłem wszystko, co miałem ogarnąć. dziesięć minut. Nie jest źle. To co? Będziemy powoli faktycznie grać w... Jak to przetłumaczyć dobrze? Lordów Posiadłości. Czy źle przetłumaczę oczywiście, o to mi chodzi, bo dobre tłumaczenie można znaleźć bardzo łatwo, a chodzi o takie złe tłumaczenie. Cześć Kebabie, cześć Mornie i cześć Worgi. Mm-hmm. Odpalę sobie kamerkę, bo stwierdziłem, że dzisiaj mam dzień, zagram z kamerką na, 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 na ekranie. Alright. Przewidywane dzisiaj opady deszczów. Włościanie. Alright. Ja chcę, ja chcę. Alright. E, to jeszcze... Czekajcie chwilę, bo... bo... O, o, o. O. Alright. I... Mam tutaj przełącznik. Jej! Dzień dobry, witam was wszystkich na moim kanale. To ja, Diabeł, a to moje diabelskie wersety. I będziemy dzisiaj sobie grać w Manor Lordsy, bo podobno dobra gra. Ma nawet język polski. Podobno stworzyło... To, to jest w ogóle, ta gra ma twórcy, ale jest jeden twórca. Right? Z tego, co czytałem. Grzegorz Styczeń. Game design Grzegorz Styczeń. Programming Grzegorz Styczeń. A nie, miał, miał ten dodatkowych pomysłów. Okej. Dobra. To nie jest tak, że w pełni sam zrobił wszystko. No ale to logiczne. Znaczy mnie to bawi właśnie, że w mediach się mówi, grę stworzyła jedna osoba. No nie. <laughs> Sorry. Ja tutaj widzę całkiem duży zespół, który przy tym pracował. Jasne, że nie każdy pracował na pełen etat, na stałe i tak dalej. Ale no. Alright, dobra. Nowa gra. E, nasz portret.
Yy, p, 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 imię Albrecht. Nie no, kurwa, nie będę nazywać się Albrecht. Jak się zmienia imię? Tutaj jest, dobra. Diabelus Maximus. Myślę, że tak. Eee, tak. Eee, szkoda, że nie ma jakiegoś bardziej... A, własną teksturę to jest odnośnie czego? Herbi standard, okej, ale portretu nie już. Okej. Cześć, Wenek. Liczba kombinacji herbowych jest niewiarygodna. Możesz własny herb załadować, tak, ale nie mogę załadować własnego portretu, czyli takie... Okej, okay, to bym wolał własne załadować niż to. Um, to co? Znaczy lista, herby wyglądają, ten system herbów wygląda trochę jak to, co jest w Crusader Kingsach. Nie, niewiele się od tego różni, nie? Bez całym szacunkiem. Nie, nie chcę tutaj nikogo obrażać. Mm. Taki ten... Kozioł powiadasz. A wiecie co? Kozioł powiadasz. A zobacz, że możesz zmienić układ tarczy. W sensie... No tak. Ale nie możesz zmienić w tarczy ten... Każdy pole dość osobno. No... Znaczy jest to krok dalej niż, niż Crusader Kingsy, jak się zgadzam się, czy tam ogólnie Stellaris, paradoksowe podejście, ale... Kolor główny czerwony. Jesteś trochę bardziej z sensem kolorów. Um, czy, wiecie, to jest tylko herb. Ja przede wszystkim przyszedłem tutaj po grę. Yy, I to jest pierdoła, nie? Kolor dodatkowy. A, ten, okej, będzie miał zielone rogi. Kozioł z zielonymi rogami. To jest diabeł. Tak wygląda, proszę państwa, diabeł. <laughs> Alright. Yy, dobra. Kontynuujmy tutaj. O Jezus. Szablony scenariusza. Myślę, że poziom trudności szablonu odprężający. My chcemy sobie pochillować. Ja nie jestem, nie znam gry kompletnie jeszcze, więc nie wiem. Nie wiem, jak wygląda samouczek, czy w ogóle jest samouczek. Eee... I weźmy sobie cel końcowy rozwój. Myślę, że tak, jesteśmy na, na, na etapie chill. No nie, herby obrażają. Wychodzę. Weź bez celu, Imo. Mówisz? Bez celu. W sumie. Czy prawda jest taka, że na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, dziewięćdziesiąt dziewięć procent zagramy w to raz, teraz, a następna gra będzie przy jakimś większym update'cie. Jeśli w ogóle nam się spodoba, to jest inna sprawa, nie?
Eee, co, ostatni raz w City, Builder, City Buildera grałem ee, dobrych kilkanaście lat temu. Tak mi się przynajmniej wydaje. Więc ee, nie, nie jestem pewny, nie? Albo dobra, możemy zrobić poziom trudności domyślny, niech będzie. Tylko bez celu. Bo rozwój gry kończy ci grę, jak będziesz miał średniej wielkości wioskę. Okej. Okay. Myślisz, że będziemy grali aż tak długo w to? Ta, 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 ta. Nope. <laughs> Good to know, nie? Ale dobrze wiedzieć, widzę, tutaj mamy już weteranów. Ja oczywiście jestem, nie, nie jestem early adapterem, tak? Y, oczywiście też gry nie kupiłem, gra jest w Game Passie, więc korzystam z wersji Game Passowej. Nie wiem, czy wersja Game Passowa się różni, czy nie. Y, czasami Game Passowe wersje mają opóźnienie w otrzymywaniu patchy na przykład. Thank you, Eiyuden Chronicles. Ja chyba raz zacząłem, zanim zrobiłem coś sensownego. Okej. Czyli ja, ja grałem w demo. No dobra. To jest loading screen, mam, rozumiem, tak? Mm-mm. Mam borderless window, ale myszka nie potrafi wejść za ekran. Jej. Dobrze, w międzyczasie kliknę sobie gdzieś z boku. Przydałoby się napisane, że to jest chociaż gdziekolwiek na ekranie informacja, że jest loading. To by było bardzo przydatne. Bo ja teraz nie wiem, co to jest za ekran, co on tu robi. Odbicia drugiego lorda. Uuu. Obicia, nie odbicia. No. Ja zakładam, że Ewanek po prostu zaczynał, nie podobało mu się, co zrobił, zaczął jeszcze raz i tak dalej, nie? To, to bardziej w tym kontekście, nie że przegrał, nie? Tak bym obstawiał, ale to tylko moje szacunki. Ewanek, yep. <laughs> eee, e, e. To tak długo normalnie jest, chłopaki? <laughs> Jestem pojebany, jeśli chodzi o trudność wioski. Bo nawet muzykę wyłączyło.
Chyba ci się zwiesiło. No. To mi się tak wydaje. Mi to jest pięć sekund. Alright. Eee, ha, ha. Pu, pu, pum. A, nawet nie ma tutaj tego ten. Gdzie, gdzie tutaj powiem panie ten Manor Lords Win G D K Shipping. Woohoo! No, wygląda faktycznie jak dead end. Alright. Gra w wersji Game Passowej, tak jak powiedziałem. A, zobaczymy. Eee... Wypróbuj grę. Jasne, ja wiem, rozumiem. Nowa gra. Kunc. Dobra, zostawmy Kunca przez C. Brak domyślny. Rozpocznij. O, teraz się mruga coś tutaj. Przynajmniej. Więc to było, to było chyba... A nie, teraz skończył mrugać? I nie chce iść dalej. No to się nacieszyłem. Eee... Pum, pum, pum. Już widzę, że ten. A, mój Boże. E, oczywiście, że to jest... Eee... Bogowie. Eee... No to co, chłopaki? Bo Manor Lords... Jaką masz grafikę i procek? Dobrą. Ewanek, jesteś programistą. Nie zajmujesz się helpdeskowaniem, tak? <laughs> Jeśli w jakikolwiek sposób uważasz, że mogę nie spełniać minimalnych wymagań, to proszę cię. Dobra, puśćmy jakąś muzykę, jak będziemy to naprawiać. Te, te, te. No, mamy Synthwave Royalty Free. Niech będzie. Ha, ha, ha. Co możemy? Możemy zrobić tradycyjnie odinstaluj grę. Pum, pum, pum. I zainstalować ponownie. To będzie trwało chwilkę, więc spoko. To nie jest duża gra. Tylko jest sześć giga wolnego na dysku. Alright. To jest tak najgorsze, że całe sobie gra, no gra się uruchamia, czyli działa, nie? No nie wiem, dupa, nie uruchamia się dalej, nie? Mm. To jeszcze sterowniki. Sterowniki wydaje mi się, że nie mam outdated, ale zaraz zobaczmy sobie GeForce pięć. Tylko jak sterowniki puszczę, zrobię update sterowników. Eee, to, to, to... Będę musiał wyłączyć streama najpewniej. Dang it. Ale aktualizowałem ostatnio sterowniki, wydaje mi się. Mhm. Jest jakiś nowy driver z szesnastego. O Jezus, czyli pominąłem coś. Dobra. Najwyżej będzie restart streama. Możliwe, że ustawienia, które zrobiłem, są z dupy. Kazałem mu włączyć działać na D L S S-ie, a on może nie lubi D L S S-a. To jest to, to jest opcja. Ale jak wybór, widzę wybór między F S R-em, F S R-em a D L S S-em, to wybieram D L S S-a, nie? To jest normalne. I potem mam czterdzieści siedemdziesiąt w środku, żeby korzystać z F S R-a. Przy czym e, te Game Ready sterowniki i tak nie mają nic. A, bo może mają. Bo widzę, że jest ten. Może mają dodatkowy sterownik.
Alright. Więc jest szansa, że będziemy musieli wyłączyć streama. Na quick fixa. But we'll be okay. Jak tam panie Iwanek w domu? U żony wszystko ok? Gra dalej w portala? Pum, pum. A. Preparing to install. Oczywiście gdzieś tam z boku pojawiło się i nie, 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 nie zamrugało nawet, nie, że o, potrzebuję dostępu. Eee, dobra, jak będzie robiło sterowniki update, to raczej będziemy musieli wyłączyć stream. To co, chłopaki? Widzimy się za dziesięć minut. A to jest aktualizacja sterowniki.